Jesteśmy w Rzepinie na boisku zespołu szkół w Rzepinie i rozmawiamy z panią dyrektor Ewą Winiarczyk. Pani dyrektor, co się tutaj dzisiaj dzieje?
Dzisiaj świętujemy Dzień Dziecka uroczyście pod hasłem zdrowo, sportowo, kolorowo. Stąd też wiele służb, które do nas przyjechały, służby, które zajmują się bezpieczeństwem, zdrowiem, również promujące zdrowy styl życia, dużo konkurencji z tym związanych. Także staramy się dziećmi, dzieci aktywnie spędzić ten dzisiejszy dzień.
Tutaj w zespole szkół wiecznie coś się dzieje, tutaj jest tak dużo imprez. Skąd te siły, energia na to wszystko?
Śmiem twierdzić, że jesteśmy bardzo kreatywni, bo uważamy, że szkoła, w której się coś dzieje, w której realizujemy różne projekty, jest ciekawą szkołą i chętnie uczniowie do takiej szkoły przychodzą. Rozwijać postawy, rozwijać zainteresowania to nasz cel. Stąd też chce nam się i bardzo często organizujemy. Nasi uczniowie nie siedzą tylko w ławkach, stąd też też bierzemy udział w wielu projektach, jak chociażby projektach ekologicznych, różnych innych, sportowych. Dlatego uczniowie bardzo chętnie, mam nadzieję, przychodzą do naszej szkoły.
Skąd szkoła pozyskuje środki na taką organizację?
No przede wszystkim od przyjaciół, których ma szkoła bardzo dużo. Organ prowadzący Gmina Rzepin, która zawsze wspiera nas we wszystkich działaniach, ale i Stowarzyszenie Absolwentów i Przyjaciół Szkół, wchodzący w skład zespołu szkół, długa nazwa, ale ma skróconą nazwę Magnolia, która bardzo skupia ludzi wokół szkoły. Naszym hasłem jest Łączy nas szkoła, którzy angażują się bardzo, pozyskują środki, otrzymujemy bądź też środki finansowe, bądź też dary w innej postaci rzeczowej. Więc tutaj tak szeroka współpraca ze środowiskiem bardzo, bardzo daje dobre efekty.